Krzysztof Diablo Włodarczyk, gościem Boxing News. Witaj, Krzysiek.
Witam serdecznie.
Krzysztof, ciężki trening za tobą, no także trochę kilometrów, że tak powiem, przebieganych.
Dziś
10,5 kilometra. Jak czujesz się po tym treningu? Na ile procent byś dzisiaj ocenił to przygotowanie swoje fizyczne, kondycyjne, no do kolejnej walki, która no, na pewno cię czeka?
na pewno więcej niż 50%. Dopiero od niedawna, można powiedzieć, zaczynam coraz mocniej dźwigać, więcej biegać i więcej dawać siebie. Nie ma tragedii, nie ma rewelacji, tak? Jest na pewno lepiej niż 50% na pewno. A jak będzie, no to się <laughs> okaże w trakcie, tak? Oby żadna kontuzja mnie nie dopadła.
No właśnie, mówisz o kontuzji. Jak czujesz się fizycznie? Żadnych problemów a propos zdrowia, bo no wiemy, że gdzieś tam miałeś pewne problemy, to znowu gdzieś tam musiałeś się u lekarzy pojawić, grzebali tam w twoje ręce. Jak to wszystko wygląda? W stawach, tak.
No dzień dzisiejszy minęło ponad 2 tygodnie, więc jest w miarę dobrze. Nic nie odczuwam. Tak jak sam widziałeś, no lewa ręka pracuje, więc jest tutaj u mnie ten lewy prosty, lewy dół. To jest, wydaje mi się, to będzie kluczowe podczas tego pojedynku. No i oczywiście nie używałem za bardzo prawej ręki. Teraz dodać do tego całego elementu prawą prostą, gdziekolwiek, czy to dół, czy góra, i powinniśmy mieć sprawę wyjaśnioną.
Krzysztof, miałem okazję dzięki uprzejmości Fiodora Łapina obserwować cię na treningu. Mówisz o 50%, no dla mnie trochę więcej niż 50%.
Więcej niż 50.
Wyglądało to naprawdę nieźle, przynajmniej jeśli chodzi o siłę ciosu, tak mi się wydawało. Ty powiedziałeś po treningu, że nie, to jeszcze nie jest ta siła. To jaka będzie siła na Drozda, bo nawet trener Fiodor Łapin zwrócił uwagę, że no zadajesz te ciosy z niesamowitą siłą, ale nie do końca trzeba aż tak mocno trafiać, żeby przewrócić rywala.
Dokładnie, ale to będą i mocne, i szybkie ciosy, więc na pewno nie omieszkam być zachowawczy. Zamierzam boksować. Wiadomo, że to jest boks i ciosy się przyjmuje, jak się bije, to się przyjmuje też. I to jest <laughs> włączone w zawód. A jak się potoczy, to już tylko zależy ode mnie i od mojego przygotowania. Nie mówi się jak Bóg da, albo jak będziesz, jak szczęście przyniesie, to wygramy walkę. Nie, ja się przygotuję tak, żeby wygrać.
Żeby przywieźć ten pas, a co się zdarzy w trakcie, to już tylko zależy ode mnie i od mojego przeciwnika.
Krzysztof, jeszcze do niedawna było tak, że to ty byłeś tym, właściwie nadal tak jest, ale powiedzmy, że gdzieś tam przemieszała się ta waga cruiser po tym, jak straciłeś tytuł. Jest Łukasz Janik, który też będzie miał swoją szansę wreszcie walki o pas. To jest tak, że ty uważasz się nadal...
Głowacki.
Tak, Krzysiek Głowacki, ty uważasz się nadal za takiego lidera, za tą osobę, bo ty jesteś taką, no chyba nie przesadzę, jakąś tam ikoną, jeśli chodzi o polski boks. Gdzieś tam ta grupa w Knockout Promotion przez wiele lat była ciągnięta na plecach Krzysia Włodarczyka. Ty, Krzysiu, nadal się uważasz za numer jeden, czy to, że ten pas gdzieś tam ci wypadł z rąk, to gdzieś tam w tej twojej klasyfikacji się lekko obniżyłeś?
Znaczy ja powiem szczerze, wszyscy ci, którzy przychodzą na salę, są równi. I tutaj nie ma ktoś wyższy, niższy, grubszy, chudszy i tak dalej. Tutaj wszyscy jesteśmy tacy sam. Wiadomo, że różnią nas tytuły i walki o tytuły. Ale ja ich miałem dużo więcej niż inni. I co mnie aż tak to bardzo wyróżnia? Może tym, że może nie nazwę tego szczęście, ale dzięki mojej pracy, uporowi i zawziętości, no i oczywiście Andrzejowi Wasilewskiemu, Piotrowi Wernerowi i wszystkim, jakby można powiedzieć, sponsorom, którzy są też, firma Konspol, która uczestniczy od paru lat w przygotowaniach i pomaga, więc dzięki nim jestem tutaj, gdzie jestem. Od niedawna też jest, bym powiedział, sponsor tytularny Sferis i oczywiście kampania piwowarska Marka Wojak, która nas mocno wspiera i mocno daje nam, bym powiedział, takie zaplecze, które, no, bym powiedział, bez sponsorów sport zawodowy by nie istniał.
Powiedz, Krzysiu, czy ty, może takie pytanie troszeczkę inne, walczysz jeszcze z demonami? Bo tak mi się wydaje, że ten Drozd to taki demon był, walczysz gdzieś tam w głowie z tymi demonami, jeszcze ci się w głowie gdzieś ta porażka z Drozdem, no może nie śni, ale myślisz o tym?
Ta porażka z Drozdem to było moje roztargnięcie, moja nieuwaga, mój zły okres wtedy w życiu. Przypomnę jeszcze raz, jeśli ci, co nie wiedzą, co się stało, chociaż ja bym powiedział, że nie ma się czym tłumaczyć, po prostu sam sobie zgotowałem taką ucztę. Urodziło mi się nieślubne dziecko o imieniu, pięknym imieniu Zuzia, gdzie zdaje mi się, że jeśli nawet nie mam, pewna osoba ogranicza mi pewne Pewne spotykanie się, zabieranie dziecka, oddzielam je, odizolowuję. Mam nadzieję, że czas później będzie grał na moją rolę. Ja na razie wszystko robię, żeby utrzymać na razie rodzinę, żonę, syna. No i co za tym idzie też, bym powiedział, Zuzię, tak? Która jest też, bym powiedział, w głowie, głęboko zakorzeniona w głowie i ciągle o niej myślę, chociaż z przykrością muszę stwierdzić, że nie mogę. Nie jest mi dawana do odwiedziny, nawet żebym się z nią gdzieś przeszedł. To są ciągle jakieś, bym powiedział, pretensje, ale tak powtórzę, no. Czas leczy rany. Miejmy nadzieję, że jedna osoba się jakoś ustosunkuje do tego i dzięki, bym powiedział, pewnej współpracy, mądrości oczywiście, co trzeba mieć mądrość do tych spraw, ułoży sobie w głowie i też będzie dawać mi córkę, ponieważ też jestem ojcem.
A powiedz, Krzysiu, bo sam zacząłeś ten temat, twoja żona to chyba nerwy z żelaza ma, co? Bo ty Krzysiu, taki niesforny jesteś całe życie.
Ja powiem szczerze, nie ma takiej drugiej kobiety jak moja żona. Jest wyjątkowa, jest niesamowita i jest przepiękną kobietą. Nawet powiem szczerze, <laughs> dzisiaj się obudziłem rano, tak odkryłem kołdrę, patrzę, leży tu <laughs> jakieś ciało, a w nogach mojej żony leży syn, więc miałem trochę taką dziwną noc, no nie mogłem jakby zasnąć, syn ciągle gdzieś tam kopał, jakby nie może się odczepić od cycka mamy, ale lubię taką atmosferę, lubię takie, bym powiedział, zbliżenie, lubię ciepło rodzinne, lubię spokój, bo spokój daje nam wtedy koncentrację i daje nam siłę w dążeniu do sukcesu, a za tym idzie utrzymanie rodziny i byt rodziny i oczywiście dziecka. Więc tak, moja żona jest niesamowitą kobietą.
A powiedz, Krzysztof, pracujesz cały czas z Fiodorem Łapinem, pracujecie tu na sali dość ostro, macie taką receptę na Drozda, bo ja powiem zupełnie...
Tu jest recepta, tu jest film, tu jest komputer, który koduje i to, co musi zrobić, to musi zrobić w ringu w Moskwie. Jeśli to zrobi, to będziemy się cieszyć.
Chciałem dokończyć zdanie tylko, bo Krzysztof, co by nie powiedzieć, ja nie chcę umniejszać tego zwycięstwa Drozda, ale moim zdaniem to był zawodnik jak najbardziej w twoim zasięgu. Ty czujesz to w głowie, że no bo tak naprawdę patrząc z perspektywy, to on nic takiego wielkiego, czego by nie pokazywali tak twoi poprzedni rywale, no tam nie, dokładnie, miałeś trudniejszych rywali mniej.
Cunningham, który był też niesamowitym zawodnikiem i jest. Tak jak mówię, no, miałem nie swój dzień, byłem nie swój, byłem psychicznie niegotowy na ten pojedynek. Powinienem sobie chyba przed walką palca złamać, wtedy odwołać walkę i gdzieś tam wydłużyć okres przygotowań dojścia psychicznego do tego. Ale stało się jak się stało, nie ma co narzekać i trzeba wyciągnąć wnioski. Dlatego tutaj teraz pracuję, robię wszystko, co mogę, żeby Żeby zdobyć ten pas, żeby odzyskać.
Walka z Drozdem to już jest na 100% zaklepana, Krzysztof.
Na 100%, dokładnie.
Pojawiła się informacja, mam nadzieję, że tego nie pomylę, że na tej samej gali ma walczyć Lebiediew chyba z Perezem. Czy Krzysiu, czy to jest tak, że jego walka będzie walką wieczoru, czy twoja, czy nie masz takiej informacji?
Ja boksuję o pas mistrza świata. Czy będę pierwszy, czy drugi, czy na początku całej imprezy, czy pod koniec całej imprezy, to dla mnie jest obojętne. Ja tam jadę, żeby wygrać walkę i to wszystko. No, który się pokaże, myślę, że kibice będą mieli okazję obejrzeć.
Dobrze, a powiedz, zaskoczysz czymś Drozda, takim, czego nie widział w poprzedniej walce?
Nie widział prawdziwego Włodarczyka. To jest jego minus, wielki minus. Nie widział prawdziwego Włodarczyka. Niech się gotuje, bo to będzie zupełnie inna walka. To będzie zupełnie inna głowa Włodarczyka. Inny zawodnik, który nie będzie się cofał, tylko który kocha ból i kocha boksować.
No właśnie mówisz, że nie będziesz się cofał. Mówiłeś wcześniej troszeczkę o szybkości. Krzysiek, ja no nie chcę tak przytaczać tych poprzednich wypowiedzi, ale miałeś ogromną ilość krytyków, którzy mówili na przykład, że nie jesteś zbyt lotny na nogach. Ty dziś mówisz, że akurat nad tym pracujesz, poprawisz to, czy jakby to będzie... No bo ja tak się zastanawiam, czy nie lepiej jest, Krzysztof, zupełnie szczerze, czy nie lepiej byłoby, żebyś zawalczył po prostu tak jak Krzysiek Włodarczyk, nawet ten stary, niż bawić się po prostu w jakieś zmiany.
Nie, ale ja nie będę się bawił w latawca, nigdy nie byłem latawcem, nigdy. Ja nie jestem Mohamed Ali, tak. Tańczę jak motyl, rządy jak dokładnie. Więc chciałem powiedzieć osa. <laughs> Dokładnie, ani inni zawodnicy. Ja jestem jedyny niepowtarzalny Krzysztof Włodarczyk. Więc zrobię wszystko, żeby wygrać, żeby przywieźć ten pas. Cokolwiek, jakkolwiek walka się potoczy, mnie interesuje tylko wygrana.
Ostatnie pytanie. Rozmawialiśmy o chwilę dosłownie przed wejściem przed kamerę o Steve'ie Cunninghamie. Powiedziałeś, że mu kibicujesz. Jak oceniasz jego szanse w walce z Głazkowem? Głazkow ma gdzieś tam wśród polskich kibiców taką kartę zawodnika, który pokonał Tomasza Adamka i gdzieś tam ta wielkość jest budowana chyba na tej legendzie. Jak ty to widzisz, jeśli chodzi o Cunninghama?
Jeśli chodzi o Cunninghama, Tomek Adamek nie był sobą. Takie mam odczucie i takie jest moje. Pewne rzeczy Tomek gdzieś tam potracił. Mógł tą walkę spokojnie wygrać i przejść do kolejnego etapu. Tak i wiele innych rzeczy.
A Cunningham jest, ja powiem szczerze, czym starszy, tym bardziej niebezpieczny i sam posadził, chociaż nie jest to zawodnik, który jakoś nie wiadomo jak bije mocno, ale posadził Fury'ego, zawodnika, który 2 metry wzrostu, ponad 100 kilo, jakieś 110 kilo, ponad kilo, więc jak to się mówi, trzeba dobrze trafić i wszystko się powinno potoczyć. On jest niewygodnym zawodnikiem, nieprzewidywalnym, ma bardzo dużo umiejętności, długie ręce, potrafi je wykorzystać. Nieraz niepotrzebnie się pochyla do tego, ale poza tym ma jak najwięcej więcej atutów do wygrania tej walki niż jego przeciwnik.
A powiedz, przed pierwszą walką jeszcze była cała ta otoczka dotycząca pieniędzy. Teraz dużo mniej Rosjanie, ja nie mówię, żebyś mówił kwotami, bo wiadomo, że to są tajemnice kontraktu. Dużo mniej zarobisz jako pretendent niż jako mistrz?
Pewnie trochę mniej, no i to wszystko.
Ale to, bo pytam ze względu na to, czy jeżeli zdobędziesz,
Zawsze ten, co jakby startuje, no niestety, no startuje z mniejszego pułapu niż ten, co jest mistrzem, więc siłą rzeczy, no na pewno dostanę mniej.
patrząc pod aspektem przygotowań, wielokrotnie broniłeś tytułu mistrza świata, teraz będziesz go ponownie po latach zdobywał. Trudniej się zdobywa, czy trudniej się broni?
Trudniej się broni. Zawsze tak było, jest i będzie.
A uważasz się za faworyta teraz, przed tym pojedynkiem?
Uważam się za zawodnika, który jest w stanie wygrać z Drozdem i pokazać naprawdę bardzo fajny boks.
W Polsce zobaczymy cię jeszcze w ringu, bo stawki, jeśli chodzi o twoje wynagrodzenie, bardzo mocno zostały napompowane. Krzysiu, ty myślisz, że kibice cię zobaczą?
Myślę, że jesteśmy w stanie tyle płacić i moje oczekiwania spełniać. Oczywiście wszystko zależy od moich promotorów, jak oni to widzą. Nie mogę schodzić, cokolwiek by się nie działo, nie mogę schodzić poniżej pewnego pułapu z tego względu, że latka gdzieś uciekają, a trzeba jakoś sobie zabezpieczyć, bym powiedział, plecy i jakby resztę życia, więc ten temat nie podlega dyskusji.
A plan na kolejne tygodnie, jak przygotowania będą wyglądały?
Wyjeżdżamy na obóz. Mamy półtora tygodnia w jednym miejscu, półtora tygodnia w drugim miejscu. Będzie kawał dobrej roboty.
Dobra, Krzysiu, ja ci zdobycia tytułu mistrza świata życzę, chociaż mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy przed walką, bo tych tygodni jeszcze trochę jest.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej. Myślę, że się spotkamy, jeszcze pogadamy.
Dziękuję bardzo.